Hi there, Maria from Daily Art. Glad to be here in Poznań and ready to work.
Yes, we are ready to work. Witamy Was bardzo serdecznie, ponieważ udało nam się zaprosić Marię i gościmy ją w Polsce, w Poznaniu. Chciałybyśmy dzisiaj razem przemalować tą komodę, która stoi w naszej pracowni, jest taka stara, brzydka, pomalowana troszkę białym kolorem i zostawiona, i dzisiaj zamierzamy ją całą zrobić. Będziemy używały farb z serii Vintage firmy Daily Art. Would you like to tell something about those paints?
Yeah, those paints, vintage paints, farba vintage, are perfect to repaint your old furniture because it doesn't need any primer. It provides perfect coverage. It will save your time and costs on putting many layers. Just see how it will turn out, and I'm sure you will love it.
Czyli nie potrzebujecie żadnych podkładów, można prosto na taki stary mebel tą farbą malować, zaoszczędza się dużo czasu, efekty można naprawdę osiągnąć bardzo fajne. Zapraszamy do oglądania naszego filmu. Komoda jest już pomalowana. Wybrałyśmy gorzką czekoladę i blady błękit na wierzchu. I teraz, żeby zaakcentować farbę w kolorze gorzkiej czekolady, używamy papieru ściernego do przecierek. Mamy też naklejone serwetki na gałki. Teraz czas na zrobienie kilku elementów z szablonów. Dobieramy kolor taki, który nam pasuje. Ja zdecydowałam, że wymieszam te dwa kolory, którymi dzisiaj tą komodę pomalowałyśmy. Taka wyszła delikatna mieszanka. Blady błękit, odrobina gorzkiej czekolady i mieszanka gotowa.
Komoda jest gotowa. Mamy wzory z szablonów. Można dekorować w taki sposób, takimi wzorami, jak się lubi. Komoda jest gotowa do lakierowania. My będziemy używać dzisiaj lakieru satynowego Daily Art, a natomiast na gałeczkach użyjemy lakieru super błyszczącego.